Siemanko widzowie, ja jestem kondrowex. Dzisiaj po raz kolejny zagrałem we FNAFa. E, pokonałem właśnie Montyego, ale nie włączyłem nagrywania przez przypadek. Niestety nie mogę wam tego pokazać. Ale mam e, pazury Montyego. Teraz będę musiał iść ulepszyć Freddy'ego w Parts and Service. Parts and Service jest gdzieś tam. Chciałem go naładować. Ja chcę, żeby mi... Chciałem pójść Freddym. Ja chcę, żeby mi żaden animatronik zrobił jump scare'a. Ale najpierw pójdę zapisać grę. Tam o. I po raz pierwszy w całej grze skorzystam, albo nie. Schowam się najpierw. Gdzieś o, o blisko. O, w ogóle jest prezent jakiś. Otworzymy. Tu chyba żaden staffbot nie wejdzie. Skorzystam z mapy po raz pierwszy i zobaczę, czy jest tu jakaś ładowarka Freddy'ego. Co tu jest? Ground floor? To chyba nie to. Level jeden. O, no jest tu coś. I tędy się wchodzi. Dobra. Pójdę teraz naładować Freddy'ego. Muszę wejść tutaj do pewnych drzwi. Czekam, aż ten staffbot przejdzie. Chcę zapisać grę. Oho. I według mapy tu gdzieś powinna być ładowarka Freddy'ego. Halo? O no, dokładnie. Jest. I możemy go używać. Jedziemy teraz zapisać grę. Oczywiście lag. Szósta A M. No. I idziemy ulepszyć Freddy'ego w Parts and Service, jak już zapiszemy. Na razie będzie cięcie, jak ja tam dojdę, to wam pokażę. Okej. Gra zapis... Ja zapisuję właśnie grę. Tak jak, pier jak pierwszy raz to przychodziłem, w ogóle myślałem, że mi to dłużej zajmie, bo za drugim razem mi się już to udało zrobić. Bardzo ucieszyłem. Dobra. Tu jest Roxy, ale my jesteśmy Freddym, więc ona nic nam nie zrobi. Tu jest ta scena.
Okej. Ups. Push button. Dobra, jedziemy windą. Okej. Idziemy na ulepszać Freddy'ego. Use machine. Gloves upgrade. My to już robiliśmy, wiemy dokładnie, co mamy robić. Okej. Musimy otworzyć rękę. Ten. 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 I ten. Teraz tutaj musimy. O. Ten. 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 I ten. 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 I ten. Dobra, zamykamy. Okej. Eee. Zły przycisk kliknąłem, pomyliłem się. Dobra. Widzimy się, jak ja tam dojdę. Dobra, jestem tu. Podejście numer dwa.
Ten, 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 ten. O. Okej, chyba się udało. Ten, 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 ten. Cyk, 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 cyk. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, dobra. Udało się. Dobra. Kończmy ulepszanie Freddy'ego. Finish upgrade. Monty's Class. No, czyli możemy otwierać specjalne przejście. Okej, udało się nam kończyć. O. Dobra, to chyba będzie. Teraz zobaczmy, czy mamy jakąś misję. Escape the Pizzaplex. Find the prize count. O! Możemy to zrobić w sumie. Tego jeszcze nie robiłem, bo tam były do wyboru. Czy mamy dwie misje robić? Ja sobie zrobię to.
To jeszcze nam chyba security badge podwyższy. Na razie ten odcinek był dosyć krótki, dlatego że mi się nie nagrała walka z Montym. Ale mu się oczy świecą. O, dobra. Hide. Okej. Tu na trzecim floor. Price. Okej. No. Podów to gdzieś na tym trzecim piętrze. To jest chyba tam, gdzie jest to price. No to mi to wygląda. Dobra. Dwa kres dwie kreski baterii. Spróbuję Freddy'ego podładować, jeżeli tu gdzieś jest ładowarka. I ładowarki tu nigdzie nie ma. Więc musimy zejść jednak niżej. Ups. O. Wyjdę, żeby nam nie zrobił jumpscare'a. Nadal nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, że e, on może nam zrobić jumpscare'a. Niech, muszę to sprawdzić kiedyś. No dobra. Teraz idziemy na trzecie piętro. Hmm. Gdzie mamy iść? To chyba tam, gdzie nie... Chyba tutaj. Hmm. Tu jest autoforder. Może to się da jakoś inaczej dojść. Hmm. Map. Level trzy. O, no. I to jest obok tych schodów. Jest tu wejście. Mhm. O, dobra. To jest chyba u El Chipsa. Tak mi się wydaje. Spójrzmy tam teraz.
Chips. Mamy tutaj... O nie! Zrobili nam pułapkę. Nie możemy wejść tu we Freddym. Mamy tu gdzieś prezent, widziałem. Gdzieś tam za ladą. Okej, ten robot chyba nam nie może zrobić jumpscare'a. Dokładnie. Są te puszki. Podobno za to jest osiągnięcie. Nie wiem, czy taka jest prawda, czy nie. Gdzie my mamy ten prezent? Coś go nie widzę. O, jest. Ciekawe, co to będzie. Fixfas Monty. O. To fajnie. Czy coś tu jeszcze będzie? Chyba nie. Oho. Czyli jednak muszę zainformować Roxy. Dobra. Tab. Map. Level trzy, czyli gdzieś tutaj. Dobra, bym wszedł w niego. No i dupa. Okej, tu jest to. Okej. Chyba to tutaj. Tak, security badge. Dobra, siódmy poziom security badge'a mamy. Okej. Okej. Mam zamykać te drzwi po prostu. Poczekać, aż Freddy rozbroi alarm. To jest Monty. Gdzieś tu słyszę Roxy. Ja jestem tutaj. Czyli Monty jest tu. Tu jest gdzieś Roxy. Okej. Monty tu idzie.
Tu jest Roxy. I Monty idzie na drugą stronę. Więc tu. Okej, zauważyli mnie. Są w tych drzwiach. Monty tu nadal stoi. Ale Roxy gdzieś idzie. I Monty gdzieś idą. Chyba tutaj. Więc tu zamknę. A tu już otworzę. Trochę jak we FNAFie jeden. No, Roxy tu nawala. Ale poszła. O nie, nadal tu jest. Góra chyba w ścianie. I idzie Monty. Hej. Roxy chyba próbuje iść, ale zbugowała się w ścianie. Ale Monty też tu jest. Monty poszedł. Nie wiem, czy ja tu mogę te drzwi otworzyć. Chyba. No, mnie zauważyła. Nie wiem, w jaki sposób, ale tutaj jednak jej nie ma. O, tu jest timer. Ile te drzwi mają baterii? No, już mało. Ready. Dawaj. I oni tu nadal stoją. Ready, launch alert. Okej. Jest tu jakieś wyjście. Chodźmy gdzieś tędy. I co tam jest? Gdzie mamy pójść w ogóle? To jest exit. Czy to jest wyjście? Nie. Nie. I co, to tyle?
No. Jest nadal misja Escape the Pizzaplex. Więc... Dobra, ja myślę, że już na tym skończę ten odcinek. Dzięki wielkie za trwanie do końca. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się, cześć. Ja dojdę jeszcze na, do save'u. Okej, widzowie, jeszcze tylko powiem, że udało mi się dotrzeć do save'a, nie zginąłem.